Siemanko, z tej strony Opuszczone Miejsca Bydgoszcz. W dzisiejszym odcinku wyeksplorujemy sobie opuszczony browar w Myślęcinku. Same ruiny są, ale trudno. Jakoś się wbijemy do środka. Dzisiaj ze mną jest kto? Bydgoszcz Urbex, Dominik GG1 i nasze ziomeczki.
Siema.
Te co na ostatnim odcinku.
Nie wejdę tam.
Co? Tu mamy napis: wchodzę na własną odpowiedzialność.
To straszy. Najpierw przeczytaj ten napis.
Nie no.
Wchodzisz na własną odpowiedzialność.
Ja tam nie wolno nie wchodzę.
Ja ci napisał to mam.
Jeszcze w ciemności, no pojebawszy.
Nie wiem, no cykacie się?
Ja nie.
Ej, ej, masz patyka na obronę.
No dobra, to wchodzimy, tak? Tam też bijamy zaraz? Do tego budynku.
No on ma ten, on ma gazówkę, gra. Ej, ty, ile masz gazówki?
Gazówkę czy gaz?
Gaz, sorry. Ja mam jedną. Dobra, ja będę
Tu
O kurwa.
jedną.
macie taki...
Kto idzie z gazem do przodu?
Wchodzisz na własną odpowiedzialność.
On, gdzie ty idziesz?
No ja zrobię.
Mogę nagrywać odcinek?
Czemu ja mam pierwszy?
Będziesz miał gaz.
No jest, nagrywaj.
Ja mam chłopie.
Dobra, ale możesz nagrywać odcinek, ale pierwszy idziesz.
Ja.
Cześć i siemaneczko.
Dobra, w międzyczasie porobię wam jakieś ujęcia do filmu.
Cześć i siemaneczko. Ja jestem Dominik G, a ze mną jest.
Bo idę tu.
Opuszczone miejsca Bydgoszcz siema.
I będziemy sobie tam wchodzić.
Ej, a masz pierw tu.
Nie, przecież mnie... Mam to. Witam was w kolejnym urbexie na moim kanale.
Kto pierwszy? Nie.
Przed nami jest właśnie opuszczony... Chuj, kurwa, co to było? Co to jest? A, browar jakiś, no nie. Nie, powiedz jakiś.
Wiesz, że mi film zepsułeś, debilu?
Czemu?
Ujęcia.
Czemu?
Dobra, wbijamy właśnie. Dobra, idź, idź. No idźcie.
Zaraz na teraz
Bo się nie wiem, ja też muszę.
Dobra, to jesteśmy w piwnicach.
A co ja mam mówić?
Jak trochę się boimy, bo nie wiemy, co jest za nami w piwnicy.
Ciekawe, czy coś nas zamkną.
A się bym wkurwił. A wiesz, że na to da się zamknąć?
Dobra, idź pierwszy,
I wtedy już nie wyjdziemy.
A ty się zamknie?
No właśnie, ej, ja nie patrzę. A to się wyjść tamtędy.
Dobra, chodźcie, schodzimy na dół.
Ej, to czekajcie, to może tego patyka weźmiemy.
No kurwa, to idźcie.
No dobra, idźcie.
To idź pierwszy, dobra.
Masz patyka.
Trochę.
Nie chcę nic, ja mu zaraz.
Chodź, dobra. Idź. Dobra.
No kurwa, ty się usuń.
Nie to wiecie, to
Dobra, my cię osłaniamy.
Czemu ja mam pierwszy?
No bo...
No bo tak jesteś pewny, nie? Dobra. Idziemy, kurwa, tu. No to ja wiem, to mało.
Też nie. No dobra, no to idzie.
Zamkniemy to na butlę.
Mieliśmy iść, z kim się miałem iść równo.
Dobra, idziemy. Ale poświęcenie.
Kurwa, no tu nic nie ma, sam piasek jest ogólnie.
Ej. Mhm.
Dobra, lecimy.
O kurwa. Ej, są
Same wory, śmieci, jakieś chemikalia. Jakiś jakby okrągły budynek.
jakieś chemikalia są. Są chemikalia.
Jakieś śmieci jeszcze jakieś.
To, a tam pokazał, że tam nie ma.
Idę tu zobaczyć, co tu jest, czy się opłaca w ogóle wejść.
Idziemy dalej.
O, tutaj coś jest.
Ale latarkę biorę, bo ja nic nie widzę.
A co się zgubimy?
Nie zgubimy się.
Jak się zamknie, to was raz nie.
No idź.
Tu jest
O kurwa, ale tam daleko jest.
O kurwa.
Idźmy wszyscy razem, bo wiecie, jak tam jest daleko?
No, tak? No, ale
No.
Nie jest daleko.
to się
Ej, i to miał być niby bar.
jest taki zabawa piwnicy, to mówię, tej takie poniszczonej, takie się zawalało.
Ale tam jeszcze drugi budynek jest, nie?
Oczywiście linki do frajerów, dobra, nie chcę. Oczywiście linki do Opuszczonego Miejsca Bydgoszcz oraz Dominika GG 1 znajdzie się w opisie.
Tutaj.
Ej, co tu jest?
O kurwa, ja Ty to czemu są jakieś powiesił?
Tam tu się ciemno jest.
No, to jest trochę creepy.
To nie widać, no ale
Co?
Co to?
ciemno widocznie.
Nie wiem.
To jakieś pranie coś robił chyba. Tutaj.
Ej, ale sokle.
Tutaj nie wiem.
O kurwa.
Sople są.
Tu jest kurwa jak w jakiejś jaskini.
Nie, to jest...
Ale sople, zobaczcie jakie wielkie.
Tu nic nie ma, to są jakieś kolejne worki śmieci. Wracam do ekipy.
Zawsze no mówię ci, za to.
Tam jest dziura,
Ja
O
tutaj jakieś sople,
pierdolę.
kurde, widzicie
wielkie sople.
Pływam?
jakie kurwa sople wielkie, to są sople.
Duże sople. To jest takie uczucie, tak jakby, że jest coś
Zobaczcie, kurwa, takie kurwa coś.
Ej, tam jest zalane.
zalane.
No to tam nie wchodzimy chyba.
Tak czujecie, że tam jest zalane. Widzicie, zalane jest.
Chyba.
No zalane.
Ale macie takie po prostu odczucie, jakby tam coś zalany był, ale to woda to czujecie.
Strasznie bateria.
I zamarznięte jeszcze jest.
Ej, to jest!
Co?
Można chodzić.
Czemu? Co to jest wtedy? Ja pierdolę, ja nie idę, kurwa. To są, kurwa, to jest zamarznięte wszystko.
Tutaj nie dość, że woda, to jeszcze zamarznięte, więc słabo tam chodzić, ja to nawet nie wchodzę.
Ej, tu jest woda.
Tu jest grubo.
Się zawala. Cieki jakieś są.
Nie.
Dobra, lecimy tutaj sobie dalej.
<clears throat> Dobra, idziemy dalej. Teraz jakiś kamień.
O,
Tam nic nie ma.
właśnie, co to jest? Zajebiście to widać. Ale to tak jasno, ja tak ciemno, co to jest?
Nie wiem.
Kurwa studnia, nie.
Tam nie wiem co
Ja?
Ej, chodźcie.
jest.
Tutaj nie ma
Tam jest studnia chyba, nie.
To co to jest? To nie są łapki z tego.
Nie.
Ja nie mam być jedynie szczury.
Tam coś tam jest, tam jakaś latarka.
I kurwa te, nie to pesze. Właśnie szczury, zapomniałem, że nie szczury.
Tam jakiś coś, nie wiem. Widzicie, tam coś jest.
Dobra, chodźcie tutaj teraz.
To było na mnie.
To tam gdzie pierwszy?
Nie wiem, tu jest creepy.
Idę za coś do góry.
Też idę.
Ej, weź mi zaświeć.
Kurwa.
Ej, weź mi zaświeć.
Dobra, tutaj.
Zaświeć mi.
Idę się kawałek przejść.
Tam jakaś dziura, tam można będzie wchodzić.
Ja.
Chodź tu ze mną, żeby było lepiej.
O shit.
Mysz, jakaś szczur.
Ale zabity?
Gdzie?
Nie wiadomo, czy żyje.
Muszę nagrać to. Czekaj, nie, nie, nie! Muszę nagrać.
To wygląda z tej perspektywy wszystko.
Coś zabite. Zobaczcie.
To kret.
Jedną...
Ty kurwa, zabiję go. Maciej, nie pokazuj tego, bo to jest teraz.
To jest kret. Jeszcze kret.
Ludzie.
Największy szczur go zabił.
Dobra, zostawcie, nie męczcie go.
Nie no, zostaw, zostaw, zostaw.
Nie męcz go, nie męcz go.
Nie, on zdechł z głodu.
No nie męcz go!
Zresztą nie żyje.
Obrońca zwierząt w komentarzach.
Ale nie męcz go.
Szukamy obrońcy zwierząt w komentarzach. Szukamy zabitych szczurów.
Ja jakiś gigant pierdolniał łeb będzie. Nie bij go, nie bij go.
Okej, nie wiem. Bo to nie jest tutaj mieszkanie.
Tam najwięcej może być ryb.
Tutaj takie o, dobrze. Jest takie uczucie, tak jakby to
Tu może jakieś magazyny były tego browaru, czy coś takiego.
naprawdę
Widziałem szczura tutaj.
łapą górę.
Dostał kurwa taką głowę.
Co?
I za to tego
Tu nic nie ma.
Jak to będzie giant szczura, to się zesra.
Ej, ale ty nie wiesz.
Tam pewnie i tak nic nie ma, ale ja nie będę na pewno wchodził po takich śmieciach jebanych.
To są drewna.
Tutaj kamienie.
Dobra, idziemy, tam nic nie ma.
No kamienie.
No tam dalej oczywiście nie ma, więc nie musicie tam wchodzić.
Kamienie. A tam jeszcze są jakieś worki śmieci z tyłu. Dobra, ja nie idę tam. W dupie to mam.
Dobra.
Dobra, więc wychodzimy stąd.
To ja nie idę. To kurwa tam jest.
Dobra, to pójdę pierwszy i was zamknę.
Nie.
I zaraz się obstra.
Nie, ja nie wiem.
Dobra, w sumie to... W sumie dobra, będę wam nagrywał, jak wychodzimy.
Ale stop, patrzcie to raczej tutaj z tego miejsca
Tutaj to sople.
No.
Jeszcze drugi budynek jest, nie pamiętasz?
Tu nie ma jeszcze ale wchodzimy do drugiego budynku, który będzie.
Tak to tutaj wygląda.
Tu już nic nie ma.
Ej, byśmy mogli tam pójść, ale byśmy musieli uważać.
Nie polecam. Ja tam nie wchodzę.
I nagle zamknięte. Bum. Zamknięte.
No.
A chuj.
Tutaj jest zawalone.
Stary kurwa zamknięty.
Dobrze, więc teraz oczywiście
Jak widzicie, piwnica taka nie do końca ciekawa. Dobra, widzimy się po cięciu. Elo. Dobra, wbijamy sobie właśnie do kolejnego budyneczku.
Całą zaczęłam się ten rozgrywała. O ty kurwa.
budynek.
Bo ja dostałem jakieś blokadę na ten i chuja. Nie mogę ani latać, ani nic.
O kurwa, ale patrz, jakie są ściany.
No i ciężko uciekać. Więc nie będziemy uciekać. Ale chujowe ściany. I będzie dobrze.
Ej, nie rzucajcie tutaj petard.
Wchodzisz?
No wchodź tutaj.
Dobra.
No nie rzucę, bo to się całe sypie. Tak? Ej, nie rzucajcie tutaj petard, bo to się całe sypie.
No, pato, pato, pato.
Ty rzuci petardy, to jest debilem. Patynk leci normalnie ze ściany.
Nie.
Nie rzucaj, kurwa. Ściany całe się. Ona się tu jedna znajdzie w kieszeni.
I musimy lekko chodzić. Wiecie, co znaczy lekkie chodzenie?
No.
O, żuraw i lekkie chodzenie.
Skradanie się.
Żuraw nie potrafi takich rzeczy.
On potrafi taki suszek?
No. To nie dla niego.
Ale co?
A czemu ci?
O, skradanie się. Za wszystko nadać.
I tak samo pentagram, jak widać.
O kurwa.
Gdzie niby? Gdzie jest pentagram?
No tam jest.
Tam, ale to chyba.
Na ścianie.
Nie, to nie jest, to jest jakiś...
A. Kółeczko.
Pentagram inaczej wygląda.
Ale podobnie.
Ale trochę podobne, no.
Też mogą być szczury.
To jest, idziemy na końcu po
O nie wiem.
Ale to jakby jak ktoś był na celowniku, widać, ktoś tu ostatnio był, bo mamy opakowanie Bake Rollsy.
kamieniach, jak widać. Same kamienie. Tuż to był, bo mamy to, tam jakaś dziura, coś.
Opakowanie w Bake Rollsach.
Ej. Jest?
Chłop jaki się...
Tutaj nawet nogi nie ma, to jakieś skały same.
Trzeba powiedzieć, że nie możecie wyjebać tej deski, bo na was wszystko spadnie z góry.
Pokaż.
Czemu pokaż? O kurno.
Pokaż.
To się nie że wszystko, jedna decha na was spadnie. Ale kurwa dziury. A to, ty. Ej, pato. Ty, pato. Weźcie się tu zaświeć.
Wiecie.
Tu jest dziura.
Kurwa, ale tylko. To zbiera, tak?
To przypał.
Żeby lepiej widział, żeby lepiej widzieć.
No to pierwszy muszę.
No Jezu, obojętnie kto idzie już.
A to trzeba bokiem, trzeba...
Ja mogę nawet iść.
Uważaj.
No dobra, idź.
Idź żuraw, ja idę od razu za tobą, bo oni to są miękkie faje.
Jak coś, to wstawimy twój filmik.
Tutaj wchodzimy, co tutaj jest? Jakieś zabrone jest.
Jak coś, to są na spodniach.
Deska może spać tutaj.
Ale sofle są. Ale nie dotykaj deski!
Nie dotykaj deski, bo tam jedna deska podtrzymuje te wszystkie deski u góry, co są.
Ty, jak to się zapadnie, to przejebane, bo ci wyjebie.
Na tą fajnie by jakby było, jakby się nie deptali na tą deskę też.
I tak to wygląda.
Co?
A wy idziecie czy nie?
Czemu nie?
No bo może się ześlizgnąć i pierdolnąć w tamtą.
No i ej, kurwa, co to jest?
Co się dzieje? Jak mi nawet spadnie, to jest rip.
Kurwa, ale tam ciemno. Ja się latarkę proszę.
Tutaj zamurowane jest, nie wiem, czy widać. Tutaj coś takiego jest.
Tam musimy iść.
I tam jest zrobione tak naprawdę
Tam musimy iść. Tam nic nie ma.
jest najgorzej.
Tu jest i tam coś jest.
Tutaj kolejne wyjście, jak widać.
To się wydaje minimalnie takie bardziej trwałe, że to się nie zawali, ale i tak jest taki strach, że się może, że można, tam jakaś dziura jest i
Ty, co tu jest? Nic nie ma?
Właśnie kurwa, a to?
ciągle jest takie uczucie, że może się zawalić.
Nie wiem. Tu jest jakaś dziura zawsze.
Kurwa, tunel.
Pokaż.
Tu jest dużo dziur, tu mnie śnieg nasypał.
Nie. Co jest, kurwa?
Tam nie wiem co jest, tam jakaś dziura kolejna jest, więc no, nie wiem, każdy może się zawalić.
Gdzie jest wejście do góry?
Tam jest tunel taki jakby.
A gdzie jest wejście do góry?
Właśnie nie wiem, szukam.
Tam jest tunel.
Co?
Już nigdy tutaj nie byłem, nie?
Tam jest tunel?
No, tu jest tunel tam. Daj
Kurwa!
Tutaj jest tunel.
na chwilę. Daj na chwilę.
Ja coś słyszałem.
Cięcie zrobiłem.
Przerywałem.
Boi się.
Jest tam coś?
Wiesz, no
Jakieś jajko.
Cięcie jest!
zobacz.
Jakieś jajko wyjebie.
Ej, faktycznie, kto się zasrał?
Ja nie.
O,
Jest tam coś? Wchodzić?
właśnie nie wiem. Nie, tam nic nie ma. Oprócz błota.
Ale tam...
Kurwa, nie topesz leciał! Nie topesz leciał!
A, to
Przysięgam wam, kurwa, nie topesz leciał!
Mnie nie leciał.
Nie zesraj się.
Panie topesz, twój stary.
Kurwa, mi mignął przed oczami, kurwa. Nie topesz leciał.
A czemu my go nie widzieliśmy, ani nie słyszeliśmy?
To kolejna.
Ja nas nie widziałem, jak leciał.
Może nagrałem, ale nie jestem pewien.
A czemu my go nie widzieliśmy?
Ej, no przecież tam jest dziura w chuj.
Nie topesz leciał, kurwa, tak zapierdalał ze setkę co najmniej.
<laughs> Kurwa, chyba cię nie dasz tyle chyba.
No dziura.
No dobra, jeszcze nie znam.
Ja chcę do góry.
Ej, nie no, przecież tam jest dziura.
Ja chcę do góry, a nie na dół.
Od boku, no patrz.
No ja też chcę do góry.
Do góry będzie lepiej.
Choć tam jest chyba nie to. Nie, to nie jest chyba, a po drugie tam jest dziura.
Ale to chcę iść chyba, tylko tak.
Nie no, chodź jeszcze do góry.
A tam u góry co jest?
Nie wiem.
Jak wejdziemy na górę,
Co?
Nie topesz, kurwa, w ścianie.
Ty pijany jesteś, czym się wydaje?
To nie jest nietoperz.
Nie wiem.
Ale patrz tam do góry, mi się wydaje, że to jest nie to, tam, patrz. Tam do góry widzisz takie coś?
No.
To nie jest nietoperz.
Nie wiem, ale ja widziałem nietoperza jak leciał. Może nie wiem, czy nagrałem, ale...
Ale są różne, nie? Ale ogólnie jak gdzieś tutaj to tak nie to.
Dawaj do góry szkoły wejście dalej.
Musimy iść gdzieś. Ej, obsprawdzamy cały budynek i idziemy patrzeć. O kur... Ej, tu są schody.
Nie wiem, co tam?
Tu schody, kurwa.
Ano.
Próbuję wejść na górę?
Nie, no chyba ci łeb szczypie.
Chyba kurwa. No może będzie inne wejście. Na pewno będzie inne.
A tam coś jest, no przecież tam było przejście, wiem. Nie wiem, czemu wracacie.
No chuj ci tu. Weź tu chwilę. Weź ty świeć. Bo nic nie widzę. A nic nie ma, to jest jakiś gówno.
Tam było przejście, ale...
Ale to są tylko jakieś deski.
Jeśli macie ze mną?
Co?
To chodź.
Gdzie?
Przecież tam jest przejście.
Gdzie?
No mówię, że tam kurwa jest przejście.
Gdzie? Do góry?
No nie wiem.
Nie, to nie ma przejścia, kurwa, jak chuj.
Ale jest czarna, patrz. No przejście, jak tak patrzysz, to co powinno być? No taki sam widok, nie? A tam już nagle taka czarna plama.
No to chodź, no to chodź, no to zobaczymy.
Kurwa, ja nie chcę być ostatni.
Gdzie ma być przejście niby?
A nie, przysięgam, że nietoperza widziałem. Coś mi mignęło.
Tutaj wejście.
Coś leciało.
Ale jak masz czapkę i dużo rzeczy na ryju, to co ci?
Możecie mi nie wierzyć?
Gdzie cię ugryzie? W czoło? Nie,
Nie, ale przysięgam
Patrz,
na czoło ma zakryte.
wam, że nietoperz leciał.
patrz. Ej.
Chyba w oko mnie ugryzie.
Wylew ciek tam masz.
Dziura.
Patrz, zrób tak.
Wylep. Ale zrób to.
Zrób tak i tak. O tutaj, tutaj, zrób tak. Zrób tak. I poświeć, tutaj, tutaj.
Nie, tu.
Albo przejdź tam.
Nie ma chyba przejścia. Jest takie czarne.
No, no.
No to idźcie, kurwa.
Kurwa, to... Macie idziesz?
No idę, idę. Nagrywam.
Po co nagrywa?
Nie wiem.
To nie wyjdziecie, my wyjdziemy tutaj?
Nie ma nic na razie, więc nie wiem, będziemy się dużo przycinać. No chodzimy, ale gra na sekundku i tak jak ja.
No robię cięcie. To już 2 minuty trwa.
Jak tam nic nie ma, to nie wchodzę ciekawego.
Ja idę zobaczyć.
Co tam jest?
No nie wiem.
Nie.
Coś puknęło.
Ja tam byłem, a ja i tak tam nie wejdę, bo tam jest błoto.
Nie, wydaje ci się. Po co wy to nagrywacie?
I tak to jest
O kurwa, sypie się. Sypie się.
Co się sypie?
Co za debil.
Da?
To Oskar, bo to...
Dobra, chodź.
Nie, ale to chyba faktycznie była czarna plama po prostu.
Idziemy dookoła. Idziemy zobaczyć naokoło budynku.
No, trzeba zobaczyć, czy jest jakieś wejście na górę.
Ja chyba tym oknem wypierdalam. Nie będę szedł tam. Nie będę ryzykował.
Oknem.
<laughs>
To są kraty.
Ale jest okno. Da się wyjść. Nie chcę ryzykować, kurwa.
Nie sprawdzę, czy okno jest.
Mnie to pierdolony w łeb. Zdecham. Widzicie to? Opłaca się wtedy wejście. Dobra, nara. A czy gdzie idźcie tamtędy?
Wychodzimy czy jak?
Maciej, dasz radę?
Nie wiem, średnio.
Nie, nie idę.
Czemu?
Ja pójdę ze ziomkami tamtędy.
Brudno. Brudno jest.
No to idziemy tamtędy jednak.
Dobra, bo się ujebiemy tali i chuj będzie. Dobra, nic nam nie zrobi raczej TTH.
Dobra, ja ostatni idę. Ale uważajcie na deskę.
Nie. No kurwa. A ja bym światła idę najlepiej, tak?
Czekaj, to spróbujemy może wejść na górę?
Nie, nie próbuj nawet. Nawet tam nic nie ma. Widzisz, aż przechodź do góry.
Aha, no, zapadło się.
No chodź tu.
Nie wszyscy.
Chodź tu.
Nie.
Tu nic nie widzę.
Deska podtrzymuje wszystko?
No.
Tak, no dalej, kurwa, idź. Tu nic nie ma, tu nic nie widzę.
No idź, no idź.
O kurwa, tu jest jakaś dziura.
Ty w ogóle chciałem coś zobaczyć, chodź na chwilę. Maciej?
No.
Tu coś było.
O?
Tam coś jest. Tu coś jest chyba.
Tu? Ty chyba, że kominem jest wejście na górę.
Nie.
Ty jest wejście na górę kominem.
Ale pewnie wysoko, pokaż.
Nie, kawałek. Nie jest tak najgorzej.
Pokaż. Zaświeć, zaświeć. No ty, jest kominem wejście do góry, wchodzimy?
Ale z dupy, bo chcę zobaczyć.
Na E, sorry. Na E.
Kto pierwszy?
Ej, tędy da się wejść przecież.
Gdzie?
Ja się mogę tędy nawet wejść, ale to się będzie sypać. No tędy.
Mhm.
Dobra, wchodźcie.
Dobra, chodźcie.
Ja mam pierwszy daj.
A, pojebane!
No dalej. No nie, to się sypie ci na łeb.
Kurwa.
Brudne.
Dobra, kto pierwszy?
Ja nie. <laughs>
Nie.
No jak się obsrani wejście komuś.
Ale jak
Dobra, widzimy się w cięciu.
No tutaj jest, o, jest tutaj, jest takie normalnie do góry. Wiele skok nie idziesz. Jesteś najstarszy.
Dobra, a więc tak, nie udało nam się wejść i tak dalej.
No nie.
Nie ma nic, wszystko spróchniałe, nawet się nie opłaca tam chodzić. Dzięki za oglądanie, jeżeli wam się spodobał odcinek, zostawcie subskrypcję, tu wam się wyświetli.
No nie, ja zaraz do Macieja idę.
Widziałem, że tylko tam na dole. No i wtedy co? Lajka mile widziany za poświęcenie.
No może być, ja zaraz do niego idę, tak.
Daleko idziemy na przystanek teraz. Nie, w ogóle nie wiadomo, czy zdążymy. Za kilka minut mamy autobus. Najwyżej się pobiegnie. A chłopaki już wychodzą. Dobra. I linia wysokiego napięcia. Dajcie znać w komentarzu, czy to ma być tylko kanał urbexowy, czy jakieś kurwa vlogi mają być, czy testy, recenzje, czy coś. Dobra. Siema.